Świat trolli eksplodował, gdy księżniczka Poppy odkryła. Istnieje 6 różnych plemion, z których każdy ma swoją muzyczną wibrację. Od disco po country, każdy dźwięk ma swoje miejsce. Ale spokojnie, harmonia nie trwa wiecznie, bo oto nadchodzi Barb, królowa rockowych trolli, która ma jeden cel: wprowadzić solówkę gitarową na każdą ziemię trolli i przemalować świat na rock'n'rollowy. W tym filmie zanurzymy się w szczegóły i nawiązania, które mogłeś przegapić, bo akurat zajmowałeś się jedzeniem popcornu. Będzie zabawnie, będzie odkrywczo, a może nawet rockowo. A jeżeli film ci się spodoba, możesz zostawić łapeczkę i subika. Gdy Mruk wyrusza na statek z bronią, jego arsenał ogranicza się do kamieni i naostrzonych patyków.
Broń? O, wstydź się.
Skromnie, prawda? Ale jeśli cofniemy się do pierwszej części, jego bunkier wyglądał jak magazyn średniowiecznego Rambo. Włócznie, łuki, topory, a nawet armata z amunicją. Możliwe, że skoro Bergenowie przestali być zagrożeniem, trolle uznały, że lepiej wykorzystać schowek na coś bardziej praktycznego, jak zapasy jedzenia. Zresztą możemy to zauważyć, gdy Mruk jedzie windą do góry, a zamiast zbrojowni widzimy spiżarnię. Barb wpada na podwodną dyskotekę technotrolli w stylu Wielkiego Wejścia,
Tu jesteś, król trolek, ten od troli techno, tak?
a jej łodzie przypominają żabnice, czyli te mroczne ryby zwane diabłami morskimi. Idealny wybór, bo któż by się nie przestraszył takich pływających potworów. A jeśli żabnice wydają się wam znajomo, to nic dziwnego, podobne stworzenie straszyło Marlina i Dory w filmie Gdzie jest Nemo. Na ekranie z tytułem animacji pojawiają się płomienie, ale od razu widać, że nie jest to zwyczajny ogień. Płomienie te wyglądają jak włosy Poppy, kiedy w pierwszej części trolli udawała pochodnię. Żywe kolory róż, pomarańcz i odcienie czerwieni przenikają się nawzajem, tworząc widowiskowy efekt. Kiedy trolle wyłaniają się z wody w swoich pojazdach, scena ta jest wyraźnie zainspirowana kultowym Mad Maxem na drodze gniewu. To widowiskowy moment, w którym rockowi gitarzyści wygrywają swoje dzikie riffy na pokładach pływających fur. Brakuje tylko płomieni buchających z gitar, ale hej, to trolle, a nie apokalipsa. Jeśli przyjrzysz się uważnie wodospadowi, za którym ukryta jest struna trolli Pop, zauważysz coś niezwykłego. Wodospad nie jest zwykłym strumieniem wody. Został stworzony z wąskich, błyszczących pasków, które migoczą w świetle. Świat trolli country to prawdziwie tekstylny raj, pełny budynków i dróg uszytych z różnorodnych materiałów. Cały krajobraz przypomina ogromną patchworkową kołdrę, a scena pościgu, cóż, wygląda, jakby trolle bawiły się w berka na gigantycznym kawałku rękodzieła. Można tylko liczyć, że nikt nie potknie się o wystający szew.
W krainie trolli funky płyty winylowe są absolutnym fundamentem, dosłownie. Budynki w ich świecie zostały skonstruowane właśnie z tych kultowych czarnych krążków. Wygląda to tak, jakby fan winyli postanowił spełnić swoje marzenie i zamiast kolekcji na półce stworzyć z niej całe miasto. Ale to nie wszystko, nawet statek trolli funky wygląda, jakby był obłożony winylami. Trolle muzyki klasycznej mają na brzuchu małe diamenty, subtelny uroczy akcent. Jest to ukłon w stronę klasycznych wersji tych kultowych zabawek z lat 90., gdzie każdy troll dumnie prezentował błyszczący klejnot na brzuchu. A jeśli przyjrzymy się zwierzętom w krainie muzyki klasycznej, zauważymy coś niezwykłego. Ich nogi są zbudowane z nut. Kufer, znany ze swoich niekonwencjonalnych reakcji na stres, w tej części przebił sam siebie. Kiedy został wystraszony, zamiast tradycyjnych ciasteczek z pierwszej części,
Babeczkę?
razem wydalił z siebie cały torcik.
Wszystkiego najlepszego!
Wygląda na to, że poziom strachu wzrósł proporcjonalnie do rozmiaru deseru. Na napisach końcowych mamy jeszcze jedną perełkę stworzenia, które wystraszyły Kufra. Radośnie zjadają ten tort, jakby był specjalnie dla nich przygotowany. Symbol serca przewija się przez świat trolli tak często, że mógłby śmiało zostać ich oficjalnym logiem. Technotrolle noszą na swoich piersiach serca w stylu 8-bitowym, jakby właśnie wyskoczyły z gry retro.
I jazda!
Bańki, które dmuchają, też mają kształt serc, bo kto chciałby zwykłe okrągłe bańki, skoro można mieć te z odrobiną miłości? A król technotrolli, gdy rozkręca imprezę, wysyła powietrzną falę cyfrowych serc. Popowe trolle nie tylko tańczą z rytmem, ale i ustawiają się w kształt serca. Trolle muzyki klasycznej i country również tworzą serce podczas grania swoich melodii, jakby same nuty były wypełnione uczuciem. Czas, jeden z łowców, na swojej klatce piersiowej ma symbol serca. Trolle funky podczas tańca z wirującymi, świecącymi płytami winylowymi tworzą kształt serca.
Jak patrzę tak w lustro, a ono znowu daje mi znak.
Choć Bergenowie nie grają głównej roli w tym filmie, to nie mogło zabraknąć ich małego, ale pamiętnego epizodu. Książę i księżniczka Bergenów pojawiają się w scenie po napisach, dając fanom małą niespodziankę. Kiedy garstka trolli postanawia działać pod przykrywką, by uratować swoich przyjaciół, część z nich przebiera się za Elvisa Presleya. Jeden z nich posiada nieśmiertelny strój Elvisa, który kojarzy się z jego niezrównanymi koncertami. A drugi to wersja z jego utworu Jailhouse Rock.
Strój Barb w finałowej scenie to prawdziwa rockowa petarda. Jego wygląd może także przypominać, jak się ubierał prawdziwy król rocka Elvis Presley. Jednak Barb postanowiła dodać coś od siebie, wzbogacając ten klasyczny look o gotycki styl. W pierwszej części wycieraczka Mruka miała dość stanowczy napis „Odejdź”, co pasowało do jego surowego i nieco ponurego charakteru. Jednak w tej części Mruk zyskał trochę kolorytu i jak się okazuje, nawet wycieraczka nie pozostała obojętna na tą zmianę. Teraz zamiast szorstkiego odejdź, na wycieraczce widnieje proszę odejdź. Barb próbuje podbić 6 królestw, by zdobyć 6 strun, które pozwolą jej stworzyć świat na swoje podobieństwo. Zdecydowanie przypomina nam to trochę Thanosa z Avengersów. Podobnie jak on, Barb ma swoją wizję idealnego świata, a jej metody nie są bynajmniej subtelne. Pod pretekstem ratowania trollowego uniwersum zdobywa te struny, aby zrealizować swoją własną, raczej samolubną wersję rzeczywistości. Podobnie jak Thanos, który zdobywał kamienie nieskończoności, Barb uważa, że tylko jej sposób na naprawienie świata jest słuszny, nawet jeśli oznacza to wprowadzenie swojego własnego rockowego chaosu. No i tu pojawia się małe niedopatrzenie w fabule. Skoro w świecie trolli istnieje tylko 6 stylów muzycznych, a każde z nich wymaga posiadania strun do grania, to jak łowcy, którzy polowali na księżniczkę, mogli tworzyć swoją muzykę, skoro nie mieli żadnej struny? To prawdziwa zagadka. W Trollach 2 nie brakuje zabawnych nawiązań do istniejącej muzyki, które dodają filmowi jeszcze więcej uroku. Mamy tu także odwołanie do piątej symfonii Beethovena, a zaraz potem pojawia się dyrygent, który nazwany został Trollzar.
Siemka, Trollcart! Wyskakuj ze struny!
To oczywiste nawiązanie do genialnego kompozytora Wolfganga Amadeusza Mozarta, znanego na całym świecie ze swojej klasycznej muzyki. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, jeżeli film Ci się spodobał, możesz zostawić łapeczkę i subskrypcję, a tutaj na ekranie wyświetli się film specjalnie wybrany dla Ciebie.